Siemaneczko, z tej strony Vertty. Jako iż że nie mam nic do roboty i dosyć dużo osób do mnie pisało, czy rozdałbym pluginy One Harda i tak dalej, czy bym sprzedał. Postanowiłem, że będę w sumie otworzyć taką serię, będę dla was pisał pluginy, co napiszecie w komentarzach. Będę po prostu to dla was pisał na Nokita oczywiście, wszystko pod bazę danych, żeby było jak najbardziej optymalniej. No i ogólnie pluginy, żeby jak najlepiej się sprawowały, żebyście mogli sobie serwer zrobić z tych pluginów, które wam napiszę. Dobra, przejdźmy teraz do tego pluginu, który mam dla was dzisiaj w sumie. Napisałem dla was drop w pełni konfiguracyjny, możecie sobie wszystko w nim ustawić. Będzie drop rozwijany, będę dodawał do niego funkcje i tak dalej różne, będę dodawał tyle rzeczy, ile będziecie chcieli, tyle ile będzie tyle ile będzie potrzeba. Na ten moment drop nie posiada funkcji turbodropu. Będzie w kolejnym update'cie i po prostu będzie to wyglądało tak, że jeżeli zrobię update dropu, jeżeli dodam kilka tam rzeczy nowych, no to po prostu wezmę wam to, nagram kolejny filmik i zrobię przykładowo plugin na drop, hashtag update czy coś takiego. Plugin jest zakodowany.
Znamy.
No bo jakkolwiek niekoniecznie uśmiecha mi się to, aby ktoś miał wgląd w mój kod teoretyczny i sobie ktoś potem go zedytował i powiedział, że on to napisał, więc nie chcę czegoś takiego.
Gdy coraz dzięki temu od razu przejść do przyjemności.
Więc no, przejdźmy teraz do prezentacji tego dropu.
Uważaj, na to ochotę.
Wszystko jest ładnie w GUI.
Całe trzy.
Możecie dodać sobie tyle dropów, ile chcecie. Tutaj opis też możecie sobie ustawić, jaki chcecie. Fortunka działa. Jest wszystko napisane. To też macie wszystko do konfiguracji. Każda rzecz. Levele, tak samo im większy level, tym większy drop. Tutaj exp, który leci z kamienia, który z obsydianu. Tutaj może być włączenie, wyłączenie wiadomości, drop do ekwipunku i cobblestone czy ma dropić. Dobra, to teraz pokażmy na defaultowych ustawieniach. Tutaj jest kilo bez fortunki, nie? Tak jak widać. I kopiemy. Dostajemy normalnie, tak jak widać, nie? Wyłączę teraz w sumie drop cobblestone'a, bo będzie mi sobie tylko ekwipunek. I co? I kopii dostaję normalnie same diamenty, cobblestone nie dropi, tak jak widać. Dobra, teraz w sumie wezmę fortunkę i zaprezentuję wam, jak to działa z fortunką. Od 1 do 4. I dropi wszystko normalnie, tak jak być powinno, jak widać. Dropi jak głupie, bo jest na 100% ustawiony. Dobra, teraz weźmy, wyłączmy drop do ekwipunku i teraz powinno wszystko lecieć na ziemię. O, leci. Dokładnie leci wszystko na ziemię. Wiadomo, z dropu też macie do zmiany oczywiście. Teraz włączę cobblestone, żeby też sobie poleciał. Także leci cobblestone.
Wiadomości o levelach też macie do ustawienia. Włączę sobie drop do EQ, wyłączę sobie to, wyłączę teraz wiadomości. Widzicie, dostaję itemy, nie dostaję żadnych wiadomości. Teraz włączę sobie przykładowo, no nie wiem, diamenty. Ale muszę wiadomości włączyć, żeby było, że wydropiłem złoto. Skrzyneczek nie idzie rozkopać, które się nad wami tworzą, nie idzie nic w ogóle z nimi zrobić, nie ma najmniejszej możliwości na zbugowanie jej, bo wszystko sprawdzałem, więc wszystko jest tak, jak być powinno. Exp leci sobie, no złoto jest mały procent, więc no trochę będę kopał, ale chcę wam to pokazać, że wszystko działa tak poprawnie, jak być powinno. I tak jak mówiłem, wszystko będzie update'owane. Plugin mogę wam dać na 300 subskrypcji i w sumie na 30 łapek w górę. I potem update'y będziecie mieli normalnie też darmowe, więc spokojnie, pluginy będą za darmo. Więc tak to wygląda. Kurde, no trochę, o, dropo złoto, tak jak mówiłem. Kopałem fortunką, więc dostałem większą ilość. I tak jak mówię, łapeczka w górę, subik i tyle. I będziecie mogli sobie zrobić serwer z tych pluginów, które dla was napiszę. Wymagana baza danych, tak jak mówiłem, MySQL. Jeżeli ktoś będzie miał problemy z uruchomieniem pluginu, chociaż wszystko jest do konfiguracji, ale no ktoś może mieć problemy. Jeżeli ktoś będzie miał problem, śmiało pisać, pomogę. Discord mój będzie w opisie. I co? I ja wam dziękuję serdecznie. I tyle. Z fartem, mordeczki. Siemaneczko.